Dzień dobry, Kociokwik. Piwny głos w waszych domach.
Dzisiaj będziemy mówić o nowym numerze Piwowara.
Tak, piwowara, którego być może już nawet macie, być może lada chwila dostaniecie. My go recenzujemy w wersji online przed wydrukiem. I to jest numer 38, trzeci w tym roku. I jest to ostatni numer, w którym redaktorem naczelnym jest Maciej Hus. Jak napisał, żegna się z przytupem, bo to jest największy piwowar, jaki się dotychczas ukazał. I jest we wstępniaku link QR do ankiety, więc można się wypowiedzieć, w jakim kierunku nowe władze powinny iść, chociaż nowe władze pewnie mają swoje koncepcje, ale możecie im pomóc, co byście chcieli wy widzieć w piwowarze pod nowym przywództwem.
I ja od razu mogłabym powiedzieć, co ja chciałabym widzieć w piwowarze pod nowym przywództwem.
I że rozkładasz i wyskakuje ślimaczek. Taki rozkładany, taki kartonowy ślimaczek w książkach dla dzieci, nie? Nie to?
Nie, nie to chciałam powiedzieć. Chciałam odnieść się do pierwszego tekstu, który się znajduje w Piwowarze. Jest to wywiad z Arturem Napiórkowskim przeprowadzony przez Pawła Leszczyńskiego, który jest po prostu za długi. Także to jest mój apel do nowych władz. Tnijcie. Tnijcie po prostu bez litości.
Nie bójcie się ciąć. No tak, bo wywiad jest w sumie ciekawy, ale faktycznie ma się wrażenie, że w pewnym momencie no można by to chyba zrobić trochę krócej,
Można by to było zrobić zdecydowanie krócej, tym bardziej, że sam początek tego wywiadu odnosi się do rzeczy, które są już nieaktualne, czyli lockdown. Znaczy, okej, może w momencie, kiedy to mówimy, nie ma lockdownu, jutro już ten lockdown będzie i będzie to znowu aktualne.
ale może to być inny lockdown niż ten, o którym Artur tutaj opowiada, więc to się zdezaktualizuje.
Więc tak, dałoby się to przyciąć. Ja to mówię wam, drogie nowe władze, jako dziennikarka z prawie 20-letnim stażem. Z autorami zawsze jest taki problem, nie mówię, że to jest problem z Pawłem Leszczyńskim, bo nie wiem, jakim on jest autorem w codziennym życiu.
Znaczy, biorąc pod uwagę, jak te wywiady, nie tylko ten, tylko poprzednie też są długie, to raczej nie jest autorem, który lubi ścinać swój tekst, mam wrażenie.
Tak, ale ja chciałam powiedzieć o czymś innym. O tym, że z autorami często jest taki problem, że oni się nie zgadzają na jakiekolwiek cięcia. Wydaje im się, że wszystko, co napisali, to jest złoto i nie da się niczego wywalić. Zawsze się da coś wywalić. Naprawdę nie wiem, czy widziałam kiedykolwiek tekst, w którym nie dało się absolutnie niczego wywalić. Chociażby jednego słowa. Więc to jest mój apel do nowej redakcji. A jeżeli chodzi o samą rozmowę z Arturem Napiórkowskim, to jest rozmowa poświęcona jego wszystkiemu.
W życiu. Tak.
<laughs> I Artur ma naprawdę bardzo dużą wiedzę, którą może się podzielić z różnych dziedzin związanych z piwem, ale fajnie by było wybrać to tak, żeby po prostu zostało w tym wywiadzie samo mięso.
Następny artykuł. Paweł Poręba przybliża pils niemiecki, jest to piwo numeru.
Jak co piwowara jest piwo numeru, jest opisana jego historia, charakterystyka, jak to uwarzyć w domu. I to jest właśnie to, moim zdaniem, mięso piwowara. To jest to, czego...
<laughs> Mięso piwowara.
Tak. Tak.
No.
Oczywiście nie ma tutaj co debatować. Jest to dobrze napisany artykuł, wszystko co powinno być jest w nim zawarte. Jest porządna receptura, jak to robić. Wszystko tak, jak być powinno w piwowarze.
Niedługo po tym, jak dostaliśmy tego piwowara do recenzji, dotarła do nas smutna wiadomość o tym, że tragicznie zginął Bartosz Wojtyra, którego właśnie artykuł znajduje się w tym numerze.
Bartosz był adiunktem, znaczy doktor inżynier Bartosz Wojtyra był adiunktem w Zakładzie Geografii Rolnictwa i Wsi, Wydział Geografii Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu. Bartosz poza tym, że współpracował z piwowarem, był też sędzią PSPD. Zresztą mieliśmy okazję sędziować wspólnie Grodziskie stosunkowo niedawno. I był też człowiekiem, który podchodził naukowo do tematu piwa, oczywiście w swojej niszy, no ale zdążył już być autorem kilku ciekawych artykułów, na przykład Development of the Beer Industry in Poland During Craft Beer Revolution z 2017 roku. To miało 18 cytowań według Google Scholar, więc naprawdę całkiem przyzwoicie. Geography of Craft Breweries in Central Europe w Applied Geography. Brzmi jak poważny periodyk, to z 2020 roku. Miał też, z tego co wiem, ciekawe plany, chciał to oczywiście rozwijać, więc no niestety nigdy się tego nie dowiemy. No przede wszystkim w ogóle to był mega sympatyczny człowiek. Ja miałem okazję z Bartkiem zamienić parę słów, no głównie na konkursach grodziskich, bo tam razem sędziowaliśmy i sprawił wrażenie człowieka takiego absolutnie mega pozytywnego. No więc no, wielka szkoda. Cóż więcej można powiedzieć. Wypijcie grodziskie albo inne piwo za jego pamięć i pościągajcie jego artykuły, dowiedzcie się czegoś naprawdę ciekawego. Natomiast sam artykuł w Piwowarze, gdzie i dlaczego lokalizują się browary rzemieślnicze, jest takim, powiedzmy, wstępniakiem, dlaczego kiedyś były w takich miejscach. Wiadomo, że teraz mamy trochę inne warunki, ile jest browarów, więc to jest taki temat, który fajnie byłoby pociągnąć, no ale niestety Bartosz tego nie zrobi.
Ale mam nadzieję, że ktoś będzie kontynuował jego dzieło, bo jest to ciekawe i na pewno wiele tu można by jeszcze ciekawego odkryć, napisać, nauczyć nas wszystkich.
Dalej mamy kolejny tekst, który jest przeznaczony stricte dla piwowarów domowych.
Niekoniecznie.
Nie.
Nie, to jest artykuł, którym każdy piwowar może znaleźć coś ciekawego dla siebie. Dawid Padł pisze, co warto wiedzieć, projektując chmielenie piwa. No i co tutaj jest najciekawsze? Jest tabelka. Wydajność izomeryzacji w temperaturze 80, 90, 100 w zależności od czasu gotowania. I wynika z tego na przykład to, że jeżeli 60 minut gotujemy chmiel, w 80 stopniach to będzie tylko 4,9%, w 90 11,7, 100 27,9. Jak piwowarzy gotują często brzeczkę, no to tak niekoniecznie używają termometra, tylko tak, no, żeby ma mniej więcej bulgotać. Tylko właśnie to, czy mniej więcej bulgota, czy bulgota porządnie, czy to jest tak jak gotowanie rosołku, czy takie solidne gotowanie, może mieć spore znaczenie właśnie, jeśli chodzi o wydajność izomeryzacji, czyli to, ile będziemy mieć IBU w gotowym piwie. I jeszcze jedna fajna tabelka. Są rozpisane najpowszechniejsze olejki. Myrcen, humulen, itp. Kartoflen. Karofilen, przepraszam. Nie kartoflen.
Kariofilen.
Itp. Itd. I jest skrócony opis zapachu. Czyli taka ściąga, która naprawdę się może przydać, bo zaraz teraz linalol, ktoś tam gdzieś pisze, a co to jest? A znajdę, a to są takie. Więc to jest fajne i tego mi może nie brakuje, ale lubię, jeżeli są takie informacje. Plus sporo innych ciekawych informacji. I to nie są takie wymysły autora, tylko konkretnie przeprowadzono eksperyment, z którego wynika, że jeśli chodzi o Cascade, daje najbardziej interesujący profil w dawce 4 gramy na litr ze wzrostem dawkowania od 8 do 16. Panel sensoryczny wskazał na stopniowe pojawienie się akcentów herbacianych i ziołowych oraz zanikanie przyjemnego akcentu owoców cytrusowych. Czyli nie zawsze więcej równa się lepiej. Zależy od odmiany, zależy od wielu rzeczy. Więc temat tego, jak chmielić, można pisać książkę. Zresztą mam taką książkę i na pewno będą jeszcze kolejne. A tu jest w paru słowach takich kilka najciekawszych, najważniejszych rzeczy. Więc fajnie. I to jest właśnie to mięso, które chcieliśmy.
A czy masz książkę o samodzielnym wędzeniu słodu?
Nie.
Mam książkę o słodzie. Nie mam jeszcze chyba książki o piwach wędzonych, muszę to nadrobić. Mam książkę o wędzeniu jako takim.
No to w Nowym Piwowarze jest artykuł, który powinien Cię bardzo zainteresować. A mianowicie jest to tekst dla osób, które czuły niedosyt, dodając kupny słód wędzony do swojego piwa.
To ja. Tak, Tomasz Schutz, który jest bardzo zaawansowanym piwowarem domowym, przedstawia, jak samodzielnie uwędzić słód. I przyznam, że jak poczytałem to, to stwierdziłem, kurczę, fajnie, ale żeby zrobić to w większym browarze, to jednak trzeba by mieć dużo sprzętu i trochę może to być ciężkie do wykonania. Ale domowo jak najbardziej warto, jeżeli lubicie wędzonki, jeżeli chcecie zrobić Gotlandsdrickę, które będzie takie, albo Rauchbiera takiego, albo inne takie, to. Bo to prawda jest taka, że faktycznie słody kupne potrafią być mało aromatyczne. Robi się piwo 80-70% zasypu słód wędzony, będzie super. No jest trochę tej wędzonki, ale mogłoby być więcej. Jest to rozwiązanie.
I taki słód wędzony przydałby się nam do wielu piw, ale niekoniecznie do pastry soura.
Który jest kolejnym tematem. Na granicy piwa i deseru owocowego, artykuł autorstwa Pawła Masłowskiego. No wiadomo, jest to popularny styl. I o ile oczywiście jest to fajnie rozpisane, no bo nie może być inaczej, jak go zrobić, to jedna rzecz mnie tutaj tak trochę... Czy na pewno? Ponieważ pastry soury wymagają stabilizacji mikrobiologicznej. Jeżeli kupujecie pastry soura w puszce, no to zobaczcie, on będzie pasteryzowany. Jeżeli nie jest niepasteryzowany, to ja bym go odpowiednio ubrał do otwierania, ponieważ te piwa, i to nie jest tylko, że polski krawcik robi, ale w USA to jest norma, że otwiera się puszkę i sufit zmienia kolor. Te piwa mają całą masę cukrów w sobie. Są nisko odfermentowane, są dodatki owocowe, więc tam jest dużo cukru. Jeżeli są aktywne drożdże, jest odpowiednia temperatura, to to będzie fermentowało dalej, zwiększało swoje ciśnienie. Puszka może eksplodować, a w najlepszym wypadku po prostu się rozleje, jak będziemy to podawać. Więc zazwyczaj w browarach rzemieślniczych się po prostu pasteryzuje te puszki. I to nawet nie w przepływie, tylko albo tunelowo, albo zanurzeniowo, ponieważ to nam gwarantuje, że wszystko pójdzie tak jak trzeba, natomiast w przepływie to piwo jest gęste. No, już były przypadki piw pasteryzowanych w przepływie, które jednak dalej żyły.
Natomiast w browarze domowym pasteryzacja zanurzeniowa myślę, że jest do wykonania. To powinien być jeden z najnowszych, w najnowszym piwowarze kolejnym, może to będzie jeden z tematów, bo faktycznie można spasteryzować, zwłaszcza jeżeli mamy puszkę, a piwowarze domowi już leją do puszek. Zanurzeniowo po prostu wkładamy do wody, musimy dokładnie obliczyć, ile będzie jednostek, wyciągamy, chłodzimy, job done. Natomiast tutaj też jest alternatywa. Pirosiarczyn potasu albo sorbinian potasu. Czyli ta zła chemia w piwie może się pojawić.
Dalej mamy kontynuację tematu, który już był zaczęty w poprzednich numerach, czyli regulacje dotyczące piwowarstwa domowego. Tym razem są po prostu w wybranych krajach pozaeuropejskich, bo wcześniej to były jakieś konkretne grupy krajów. To jest tekst Dawida Siedleckiego, znanego z browaru Paragraf.
Tak. Jest Kanada, Japonia, Australia. O ile Kanada i Australia mają takie dosyć liberalne prawo, nie ma problemu, no to w Japonii już jest gorzej, bo można warzyć piwo, ale tylko do 1%. Chyba że jest się browarem, który ma odpowiednio dużą produkcję na poziomie około 60 tysięcy litrów rocznie. I wtedy można warzyć normalnie. A jeżeli się tego nie zrobi, to można dostać karę do 9 tysięcy dolarów amerykańskich w przeliczeniu, albo to zostanie uznane za przestępstwo, za które przewidziana jest kara do 10 lat. Oczywiście można to obejść i powstają browary, które są zarejestrowane normalnie jako browar, tylko że jest to jakby browar kontraktowy dla piwowarów domowych. Jeżeli ktoś z Was jest piwowarem domowym warzącym w Japonii, to może powiedzieć coś więcej na temat tego, jak to wszystko wygląda.
A teraz coś z zupełnie innej beczki, książki.
Tak. Piotr Kucharski ze swoim cyklem Biblioteczka Piwowara opisuje książkę, która już była opisywana, bo to jest postscriptum. Jest książka Farmhouse Ales, którą wszyscy polecają, ja też ją mam, polecam. Jednak okazało się, że pewne fakty przedstawione w tej książce nie do końca są faktami. Jakiś czas temu była wielka burza w piwnym internecie o to. I sprawcą zamieszania jest Roel Mulder, nie mylić się z Foxem Mulderem. Jest to piwny bloger z Holandii. Możecie wejść na jego bloga lostbeers.com. I on zmierzył się z pewnymi tezami przedstawionymi w Farmhouse Ales, prostując, że to nie miało, to tak nie wyglądało, to się nie działo tutaj itp. Więc możecie wejść po prostu na jego bloga i przeczytać dokładnie, o co chodziło. Tutaj jest to w wersji skróconej. Ale i tak wszyscy tę książkę polecamy.
I pewnie wszyscy teraz mają nadzieję, że za jakiś czas ukaże się nowa wersja Farmhouse Ales, gdzie te wszystkie informacje będą sprostowane, a pan Mulder może będzie nawet współautorem. Nie mylić z Foxem Mulderem z Archiwum X.
Z Foxem Mulderem nie należy także mylić Krzysztofa Toczyskiego, który napisał artykuł o tym, jak działa pompa ręczna. Pompa ręczna to jest coś, z czym miałeś do czynienia przez parę lat swojej pracy, więc znasz pewnie ją od podszewki.
Tak, znam. Jest to fajny sprzęt. Zresztą ja też lubię angielskie piwowarstwo. Lubię biterki i real ale, które są serwowane z pompy ręcznej. Jest opis, jak serwisować, jak działa i po co i dlaczego właśnie pompa ręczna w domu. Co na pewno jest dużą atrakcją. Jednakowoż mam pewne, może nie zastrzeżenia, wątpliwości, pewne uwagi, ponieważ jeżeli mamy pompę w domu, generalnie pompa, jeżeli jest w pubie, mamy dużą beczkę, która powinna zejść dosyć szybko, bo jeżeli nie zejdzie szybko, to piwo się może zepsuć. Może się zepsuć, ponieważ kiedy wyciągamy z tej beczki z kaska piwo, zastępujemy je powietrzem. No wiadomo, że powietrze, tlen, nie jest to korzystne dla piwa, więc po paru dniach taki kask, jeżeli nie został opróżniony, no to już jego jakość będzie coraz gorsza, coraz gorsza, coraz gorsza. Czyli w domu, jeżeli jesteście gościem jakiegoś piwowara domowego, który ma pompę, to wypijcie tego piwa jak najwięcej, żeby się nie psuło. Ale generalnie chciałbym mieć pompę w domu kiedyś, być może. Musiałbym pić wtedy bardzo dużo piwa. Pewnie sam bym musiał to wypić. No to byś mi pomogła.
W kolejnym artykule, który zapowiada się na cykl, mowa jest o smaku.
Przemysław Iwanek odpowiada na pytanie, jak smakuje smak. Są tabelki.
Tak, i w pierwszym odcinku mamy smak kwaśny i słodki.
No bo to nie jest takie proste, jakby się wydawało. Słodki słodkiemu nierówny. Inne czynniki wpływają na odczuwanie smaku. No bo mamy aromatów całą masę. Setki, tysiące, nawet w piwie. A smaków mamy kilka podstawowych. No ale jednak to, co odczuwamy, jak odczuwamy, możemy równie, no to jest takie, nie jest kilka po prostu smaków, tylko temat jest zdecydowanie bardziej skomplikowany, zarówno z punktu widzenia chemicznego, jak co działa, jak jedne substancje wpływają na odczuwanie innych, itp. itd. Więc jest to temat, mam wrażenie, mało eksplorowany jak dotychczas, więc dobrze, że Ktoś się za to w końcu wziął.
Dalej mamy kolejny artykuł w ramach cyklu Ugaś pragnienie designem, już trzecia część. Tym razem poświęcona propagandzie i jest to propaganda dosyć konkretna, to znaczy z okresu trzeciej Rzeszy, w związku z czym nie będziemy Wam pokazywać obrazków, bo nie wiemy, jak to potraktuje YouTube, żeby nie było, że tutaj propagujemy symbole nazistowskie.
Jedna ciekawostka była nazistowska reklama Guinnessa. Więc nie tylko pili prawilne, jasne z bawarskich browarów.
A w serii Pierwsza Warka jest wywiad z Marcinem Chmielarzem. Pozwolisz, że powiem, co powiedziałeś?
Powiedz, co powiedziałem.
Powiedziałeś o swoich pierwszych doświadczeniach, opowiedziałeś o tym, gdzie pracowałeś, co robiłeś i podałeś też recepturę na swoje piwo, aczkolwiek nie jest to piwo, które uwarzyłeś w domu.
Tak, ponieważ receptura na to piwo została zagubiona, więc zrobiłem ją na nowo i myślę, że nawet to byłoby lepsze niż to, co robiłem kiedyś tam. No bo piwowarstwem domowym już od ładnych paru lat się nie zajmuję. W sumie od kiedy zacząłem się zajmować piwem zawodowo, to już nie domowo. Głównie z powodu braku czasu. Jakiś czas temu czepiałem się pewnych artykułów sponsorowanych, konkretnie kiedy była mowa o rynku piwa bezalkoholowego i ewidentnie autor odnosił się do innego rynku niż polski, więc to było takie. No i tutaj mamy o wykorzystaniu azotu w warzeniu piwa. Jedna rzecz mnie tutaj, jak to się ładnie mówi, striggerowała.
Mhm.
Zacytuję. Tą samą regułę chodzi o dodanie kropli ciekłego azotu do butelki. Jeżeli robimy to w piwie, które mamy już napełnione, to kropla ciekłego azotu bardzo szybko odparowuje, zwiększa swoją objętość i wypycha wszystko inne, co tam było. I można też tą kroplę dać przed rozlewem, żeby wypchnęła powietrze, które może się tam znaleźć. I dzięki temu według autorów można uzyskać ilość tlenu w butelce poniżej 1%. 1% tlenu w butelce to jest absolutna masakra. Więc poniżej 1%, poniżej jednego promila, może bardziej. 1% no to jest dużo, jeżeli dobry sprzęt do rozlewu troszeczkę tlenu wprowadza, ale wprowadza go na poziomie kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu maksymalnie ppb, czyli parts per billion. To zdecydowanie mniej niż 1%.
Więc jeżeli ten sprzęt gwarantuje, że będzie poniżej 1%, chociaż oczywiście mogą mieć na myśli, no ale by napisali, że poniżej 0,01%.
No właśnie, to może być dużo poniżej.
Ale jeżeli ciut poniżej 1%, to jest bardzo złe, bardzo źle. Nie chcecie tego. Wracamy do piwowarstwa domowego. Nawet zdjęcia są z wiaderkiem domowym. Piotr Wypych pisze o odwrotnej dekokcji, która to jest to jedna z technik zacierania, mało popularna aktualnie, stosowana głównie w niektórych piwach niemieckich, Weizen, Boki. No i ci zwolennicy tej metody mówią, że warto tylko pierdzielić się, że tak brzydko powiem dodatkowo. Inni twierdzą, że wcale nie. Piotr mówi, że warto i pokazuje sposób, w jaki można to zrobić bez zbytnego pierdzielenia się. Więc jeżeli ktoś z Was stosuje dekokcję, to może spróbować i uznać, czy to faktycznie skraca proces, ułatwia i czy daje taki efekt. W ogóle, czy dekokcja daje taki efekt, o jakim się mówi. Wypowiedzcie się.
Od zupełnie innej strony do piwa podchodzi Filip Jaworski, który patrzy na nie z punktu widzenia filozofii.
Czy piwo istnieje? Czy my istniejemy?
Prawie. Prawie. Natomiast no jest to rzeczywiście zupełnie inne spojrzenie niż do tej pory mieliśmy w piwowarze.
Tak inny, że ja nie zrozumiałem, o co w tym chodzi.
To, co mnie w tym tekście paradoksalnie zaskoczyło, to nie jest całe to rozważenie na temat piwa, które jest swoją drogą bardzo ciekawe, bo no, filozofia ma to do siebie, że jest ciekawa, ale jest tutaj stwierdzenie, że słynny dzisiaj szczególnie z internetowych memów Arthur Schopenhauer i kurczę, ja widzę inne memy w internecie. Może na jakichś grupach filozoficznych po prostu są memy z Schopenhauerem, ale one do mnie nie docierają.
Ja nie kojarzę.
Ja też nie kojarzę żadnych memów z Schopenhauerem. No dobrze, jak udało nam się ustalić, Marcin zna te memy, więc to one po prostu w moich kręgach nie funkcjonują.
Znaczy, znam, no, widziałem parę razy. Nie są to moje ulubione memy. Że nie żeby były złe. Lubię memy z kotami i z Ronem Swansonem. Kolejny artykuł sponsorowany i to jest taki, z którego faktycznie się można czegoś dowiedzieć. Okej, jest to artykuł sponsorowany przez producenta linii rozlewniczych, ale są tam ciekawostki, jest coś ciekawego i warto taki artykuł przeczytać, żeby dowiedzieć się czegoś. I na przykład oni tutaj twierdzą, tak jak było wcześniej, że poniżej 1% to jest już coś. Tutaj rekordowy niski pika tlenu rzędu kilkunastu ppb. Parts per billion. Zdecydowanie mniej niż 1%.
I na koniec jeszcze jeden tekst, który troszeczkę nas zdenerwował. No w sumie taka jest rola felietonów też troszeczkę, żeby denerwować ludzi, żeby wywoływać emocje. I tutaj wywołał moje emocje, twoje też zresztą. Tekst, <laughs> mówię ci, jakie emocje wywołał w tobie. Tekst Artura Napierkowskiego, Badylarze też robią zakupy w Lidlu.
To jest takie...
Nie kupują ziemniaczki.
No oczywiście, no, badyle. To jest takie usprawiedliwienie troszeczkę robienia zakupów w Lidlu, czy też kupowania kraftów w Lidlu i podkreślenie, że nie ma w tym nic złego. No i okej, z jednej strony mamy miejsca na przykład, w których nie ma sklepów specjalistycznych i ten Lidl jest właśnie tym oknem na świat kraftu. I to jest wtedy zrozumiałe. No i to oczywiście wiadomo, że jak są piwa kraftowe w dobrej cenie w Lidlu, to my też je kupujemy i robią to wszyscy. Natomiast to, co wywołało nasze zdenerwowanie, to było porównanie sklepów specjalistycznych i Lidlów do wysokiej klasy steakhouse'ów czy burgerowni kraftowych i McDonaldów. Że na takiej zasadzie, na jakiej mają prawo istnieć jedne i drugie, na takiej mogą sobie istnieć sklepy specjalistyczne i właśnie piwa kraftowe w Lidlach. Tylko pojawia się pewien problem, że jeżeli sklepy specjalistyczne i Lidle oferują dokładnie to samo, tylko w różnej cenie, to to nie jest taka sama sytuacja jak istnienie McDonalda i kraftowej burgerowni, bo one nie oferują tego samego. One oferują zupełnie inną jakość. To jest...
I może ten artykuł po prostu miał sens parę lat temu, kiedy tych kraftów w Lidlu było niewiele. I faktycznie inne kanały dystrybucji były dla piw rzemieślniczych, inne dla piw regionalnych. Oczywiście one się tam przenikały trochę, ale niewiele. No i wtedy tak, takie porównanie miało jak najbardziej sens. Może to jest po prostu jakiś artykuł z szuflady.
Może tak, a może to jest artykuł napisany przez kogoś z branży, kto współpracuje z browarami, które na przykład sprzedają do dużych sieci.
Może tak być, może nawet tak jest.
Bardzo możliwe, że tak jest. Natomiast nie, no to po prostu jest bardzo nietrafione porównanie.
Tylko żeby nie było, nasze zdanie na temat kupowania w Lidlu, niech każdy kupuje tam, gdzie mu się podoba, tylko później niech nie płacze, jak się sklepy specjalistyczne zamkną i browary upadną. I to było na tyle, jeśli chodzi o piwowara. Dajcie znać, co Wam się w piwowarze podoba, co nie. Jest ta ankieta, w której możecie wziąć udział i wpłynąć na to, czego będzie więcej, czego mniej, czego w ogóle. Dawajcie znać i komentujcie i w ogóle.
A my się widzimy.
Za czas jakiś. Dzień dobry, Kociokwik. Piwny głos w Waszych domach.
Kot usiadł mi na komputerze, w związku z czym będę musiała zaglądać do Marcina.